W 1925 roku Roman Dmowski napisał przepiękny esej polityczny, pokazał odwrotną stronę medalu. Zatytułował to w ten sposób: Gdybym był wrogiem Polski. I pokazał, co trzeba robić, jeśli chce się występować z pozycji nam wrogich. Wszystko, co się teraz dzieje, on to przewidział, pokazał, że tak to się będzie odbywało. Żeby zajmować nam uwagę, zajmować nam czas na sprawy nieistotne albo wprost szkodliwe. Ile czasu dziennie tracimy na oglądanie czegoś, co następnego dnia okaże się w ogóle nie było ważne? A ile przez to straciliśmy czasu na to, gdzie powinniśmy go przeznaczyć na to, co jest naprawdę istotne, co mogłoby mieć wpływ na rozwój sytuacji, zachowanie tożsamości i walkę o następne pokolenia. Dziękuję bardzo za zaproszenie i chciałbym od razu powiedzieć wprost, dlaczego tu jesteśmy. Dlatego, że my wszyscy z Romana Dmowskiego możemy sobie Polskę wyobrazić w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat bez jego przeciwników, bez socjalizmu wszystkich odmian, także tej odmiany skrajnej, komunistycznej. I Polska nie tylko byłaby, ale byłaby znacznie lepsza. Natomiast bez ludzi takiego formatu jak Roman Dmowski, bez idei wszechpolskiej, bez idei narodowej, bez poświęcenia narodowców wielu pokoleń w walce o Polskę, także po 1945 roku, Ta Polska dzisiaj by nie trwała. Jej by po prostu nie było. Uleglibyśmy znacznemu rozmyciu. To, co zrobił Roman Dmowski z ideą wszechpolską, to jest dostrzeżenie tego, że Polacy w trzech różnych zaborach zaczęli się między sobą różnić. Inni byli Polacy w zaborze pruskim, w zaborze austriackim, w zaborze rosyjskim. Polskość była, polskość ich łączyła, ale interesy mieli już bardzo często nawet przeciwstawne. Zaczynali się identyfikować ze swoimi zaborcami. A Roman Dmowski powiedział nie, Polacy są wszędzie i stworzył coś, co nazwał i zostało nazwane słusznie ruchem wszechpolskim, że Polacy są wszędzie tacy sami. Ponadto jest olbrzymia, przepiękna polska patriotyczna emigracja. I on tych ludzi zjednoczył. Feliks Koneczny, wybitny polski historiozof, dostrzegł w nim pierwszego nowoczesnego Europejczyka. W najlepszym znaczeniu tego słowa, nie tych Senyszynów, Cimoszewiczów, tych Millerów i wszystkich innych, ale prawdziwego Europejczyka, tego, co nas naprawdę łączyło. Wywodziło nas z tradycji antycznej przez kulturę, sztukę, tradycję, historię, przez moralność chrześcijańską, przez wiarę, to, co stworzyło nowoczesną Europę, od czego teraz Europa sama ucieka, oddziela się od tego. A Koneczny powiedział, że to był pierwszy nowoczesny Europejczyk w Polsce. Dlaczego? Bo on wyprzedzał swoją epokę. Gdy inni politycy tamtego okresu tkwili mentalnie jeszcze w połowie XIX wieku, on już był w wieku XX i widział coś, co było jego celem. Nie tylko odzyskanie niepodległości, bo tego mogli chcieć wszyscy, mentalnie tak, mogli o tym mówić, a on widział ten cel i wiedział, jak go osiągnąć. Stworzył ideę wszechpolską, ale żeby ją realizować, stworzył tajną strukturę, Ligę Narodową. I gdy się przegląda nazwiska setki najwybitniejszych polskich Polaków, Liga stworzona w 1893 roku, wywodząca się z wcześniejszej Ligi Polskiej, dała Polsce najświetlejszych, najlepszych naszych przedstawicieli. Trudno sobie wyobrazić ideę wszechpolską, walkę o Polskę bez polskich nie tylko katolików, ale ewangelików, ludzi pochodzenia żydowskiego, ludzi, którzy genetycznie nie wywodzili się z polskości. To byli przybysze z różnych stron, z różnych krajów, całkowicie przez Polskę wchłonięci, zasymilowani, całkowicie dobrowolnie. I tylko garść nazwisk, które trzeba przypomnieć, bo ich nie ma w podręcznikach szkolnych. Nie ma tego, co być powinno, naszym fundamentem ideowym, naszym fragmentem tożsamości. Franciszek Michejda, ewangelik walczący o Polskę na Śląsku Cieszyńskim. Feliks Młynarski, współtwórca Banku Polskiego, współtwórca reformy walutowej. Władysław Grabski, twórca reformy walutowej.
Stefan Natanson, Polak pochodzenia żydowskiego, inżynier, działacz polityczny, społeczny, krytyk muzyczny. Ludzie takiego formatu nie istnieją w naszych podręcznikach. Czego te dzieci mają się uczyć? O kim? O Geremku? O Kuroniu? O Mazowieckim? Jako twórcach polskiej niepodległości, co było całkowitym jej zaprzeczeniem. Władysław Rabski, Joachim Bartoszewicz, Zygmunt Berezowski, Franciszek Bujak, historyk, Ludwik Jaksa-Bykowski, wybitny polski pedagog, zamordowany przez komunistów, Zygmunt Chrzanowski, polonista, te jego przepiękne spory z Romanem Dmowskim o znaczenie polskich słów i często okazywało się, że Roman Dmowski, przyrodnik, biolog, rozumiał lepiej mowę polską niż ten, który tą mową zajmował się na co dzień, co było przedmiotem jego studiów, jego specjalnością. I Zygmunt Chrzanowski to przyznawał. Tak, Roman Dmowski w tym przypadku ma rację, bo oni potrafili ze sobą rozmawiać. Potrafili znaleźć to, co ich łączyło, a nie to, co ich dzieliło. Jan Czekanowski, wybitny antropolog, Edward Dubanowicz, polski prawnik z Lwowa. Stanisław Głąbiński, zamordowany przez Sowietów. Jan Harusewicz z pobliskiej Ostrowi Mazowieckiej, lekarz społecznik. Trudno sobie wyobrazić polską prowincję wówczas bez ludzi tego formatu i bez działaczy Ligi Narodowej. Stanisław Wincenty Kasznica, ojciec ostatniego dowódcy Narodowych Sił Zbrojnych. Wybitny polski polityk, ale wybitny polski prawnik, który umierał w Polsce Ludowej na emeryturze niższej niż miała sprzątaczka na jego uniwersytecie. Tak zostali potraktowani. Władysław Konopczyński, mistrz mistrzów, wybitny polski historyk. Wojciech Korfanty. Trudno sobie wyobrazić ruch narodowy, trudno sobie wyobrazić Ligę Narodową bez takich ludzi, różnych poglądów politycznych, ludzi o różnych zainteresowaniach, różnych dziedzinach specjalizacji zawodowej, ale połączonych właśnie tą wielką, wspólną ideą wszechpolską, ideą narodową. Józef Marian i Wincenty Lutosławscy. Stąd Stanisław Kostka Łukomski, ksiądz, późniejszy biskup łomżyński, który przecież swoim autorytetem świadczył o zaangażowaniu polskiego kościoła w polskie sprawy. Kto dzisiaj pamięta, że po zamachu majowym, po 26 roku organizowano równoległe uroczystości państwowe do świąt kościelnych, do Bożego Ciała, święto wychowania fizycznego, po to, żeby ludzi wypędzić z kościoła, przyciągnąć do uroczystości państwowych. Ksiądz biskup Łukomski zapłacił później w 1948 roku cenę życia, które odebrali mu komuniści. Czesław Mączyński, obrońca Lwowa w 1918-19 roku. Cyril Ratajski, Władysław Reymont. To nie były postaci literackie Formatu Tokarczuk, Miłosza czy Szymborskiej. To były postaci, przedstawiciele naszej najprzedniejszej inteligencji. Marian, Władysław i Zygmunt Seydowie. Władysław Seyda, prezes Sądu Najwyższego. Ludzie o niezmierzonych horyzontach umysłowych, o potężnej etyce, o zaangażowaniu. I część z tych rodzin rozpędzona później po świecie, tak jak rodzina Mariana trafiła do Argentyny, a w wolnej Polsce w latach 90. jego potomkowie musieli się ubiegać o polskie obywatelstwo, bo nie mogli tego niczym udowodnić, poza własnym nazwiskiem, zasługami swojego rodu, bo nie mieli dokumentów, bo trafili tam przez Syberię. Leonard Tarnawski, współtwórca Konstytucji Marcowej 21 roku. Wacław Sobieski, wybitny polski historyk. Gdzie są jego podręczniki? Gdzie jest to wszystko na uniwersytetach? Zostało wycofane, jak za komuny, i wprowadzono w to miejsce zupełnie inne rzeczy. Wincenty Witos, twórca, współtwórca i przewodnik ruchu ludowego. Oni wszyscy potrafili się zgromadzić pod ideą Romana Dmowskiego i wspólnie dla Polski pracować. Losy były różne, często się rozchodzili politycznie, ale to, co zrobili, nigdy im już nie będzie odebrane, jeśli na to nie pozwolimy. Dzisiaj mamy przykład nowoczesnego wandalizmu. Oto siły odśrodkowe w Polsce, siły zdradzieckie, tak to trzeba nazwać wprost, dążą do tego, żeby Romana Dmowskiego wyrugować z przestrzeni publicznej. Rondo Romana Dmowskiego w Warszawie ma być zamienione na rondo strajku kobiet, a obliczem strajku kobiet będzie niejaka Lempart. Pewnie jej pomnik na Golasa, 30-metrowy, stanie na tym rondzie i będzie nas straszył, żebyśmy omijali ten teren z daleka. Jak możemy do tego dopuścić? Wandale, którzy niszczyli u schyłku Cesarstwo Rzymskie, niszczyli pomniki, zabytki przeszłości. Niszczyli to Francuzi w swojej rewolucji, nazywanej Wielką, a to była wielka rewolucja, ale antyfrancuska. Niszczyli pamiątki przeszłości. I wreszcie przyszli bolszewicy, ale jeszcze przed rewolucją bolszewicką była wcześniejsza rewolucja, o której mało wiemy, mało pamiętamy. Lutowa w 1917 roku. I wtedy bolszewicy szykowali się do objęcia władzy nie tylko politycznej, ale już wówczas tworzyli komitety do spraw niszczenia pomników. Kto o tym wie? Dlaczego tego nie ma? Dlaczego tego nie przypominamy? Ale nie wszystkich pomników, bo budowali nowe. 11 sierpnia 1918 roku postawiono pomnik Judasza Iskarioty, gdzie na terenie klasztoru prawosławnego Matki Boskiej Uspieńskiej w Swijażsku nad Wołgą.
Animatorem tego wydarzenia i prowodyrem był niejaki Lejba Bronstein. Znamienne, oni nie tylko niszczyli, oni jeszcze budowali. Brakowało tym wszystkim chyba tylko jeszcze pomników szatana, chociaż i z tym mamy coraz bardziej do czynienia. Po 17 września 1939 roku ziemia łomżyńska, ziemia białostocka, tak jak cały zabór sowiecki, został ogarnięty szałem niszczenia pamiątek przeszłości. Krzyży przydrożnych, kapliczek, zamiany kościołów na areszty i więzienia. To wszystko było, ale nie ma tego w naszej głowie, nie ma tego w naszej pamięci. Dlaczego? Tam, gdzie robimy pustkę, gdzie wpuszczamy zło, tam dla nas nie będzie miejsca. I taki los nam jest przeznaczony, jeśli tylko nie weźmiemy tych wszystkich swoich spraw w swoje ręce. Roman Dmowski pytany przez swoich wychowanków, najwybitniejsze postaci młodego pokolenia, co robić? Bo to zawsze jest dążeniem młodych, żeby pytać tych doświadczonych. On nie mówił wprost, co robić, ale powiedział, czego nie robić. Przede wszystkim nie robić głupstw. Nie dzielić włosa na czworo. I mówił, nie bądźcie talmudystami, nie traćcie czasu na jałowe spory. Trzeba się uczyć, organizować, działać, a wtedy cel będzie jak najbardziej osiągnięty. Wspomniałem tu o socjalistach, o tych wszystkich jego przeciwnikach, ci, którzy widzieli inną Polskę i chcieli innej Polski. Bez nich Polska by była. Z nimi Polski w znacznym stopniu, takiej, jakiej byśmy chcieli, nie ma. I jak się patrzy na dorobek intelektualny, to jest bardzo wielkie nadużycie tak to nazywać, marksistów, engelsistów, leninistów i wszystkich ich potomków ideowych, politycznych, to pamiętajmy o tym, że to była nie nauka, tylko bardzo prymitywna ideologia. Kto z Państwa czytał pracę Marksa, Engelsa, Lenina, żeby wiedzieć, skąd to się wzięło, całe to zło i że to jest do dzisiaj. To Engels wymyślił, że małpa zeszła z drzewa, wzięła kamień w swoją rękę i wykształcił się jej kciuk. I tak powstał człowiek. To jest ich teoria ewolucji. I są ludzie, którzy w to wszystko wierzą, którzy nam tym wszystkim epatują, że socjalizm to jest coś dobrego. Nie, to nie jest coś dobrego. W 1925 roku Roman Dmowski napisał przepiękny esej polityczny, pokazał odwrotną stronę medalu. Zatytułował to w ten sposób: Gdybym był wrogiem Polski. I pokazał, co trzeba robić, jeśli chce się występować z pozycji nam wrogich. Wszystko, co się teraz dzieje, on to przewidział, pokazał, że tak to się będzie odbywało, żeby zajmować nam uwagę, zajmować nam czas na sprawy nieistotne albo wprost szkodliwe. Ile czasu dziennie tracimy na oglądanie czegoś, co następnego dnia okaże się w ogóle nie było ważne, a ile przez to straciliśmy czasu na to, gdzie powinniśmy go przeznaczyć na to, co jest naprawdę istotne, Co mogłoby mieć wpływ na rozwój sytuacji, zachowanie tożsamości i walkę o następne pokolenia, bo przecież istniejemy tylko dla nich. To ma być ciągłość. Jeśli my tego nie zostawimy, to oni tego już mieć nie będą. Dlatego mówię, my wszyscy z niego, z Romana Dmowskiego.
I to ma być bohater? Człowiek, który był grafomanem, człowiek, który sam opisał, jaka była jego droga na studia wyższe, jak to się stało, że w ogóle studiował. Grafoman w tym sensie, że jak się poczyta jego, nie wiem, dzieła, to trudno nazwać dziełami, ale jego te wypociny, które nie mają nic wspólnego z językiem polskim, to ręce i gacie opadają, jak niski, jak żenujący poziom mamy tych, których nam przedstawiają jako naszych bohaterów.